Cześć widzowie, witam was w kolejnym odcineczku z Backpack Battles. Ja jestem Zack i jak słyszycie, to jestem trochę chory i ogólnie tak trochę źle się czuję, więc mam nadzieję, że to będzie szybki odcinek i trochę mi wybaczycie za to, że będę trochę taki przymulony i tak dalej. Dobrze, jak widzicie, był tutaj update. No, są nowe rzeczy tutaj, jak widzimy. Myślę, że wszystko odkryjemy może w trakcie. Sprawdźmy itemy. Top. Tutaj Spike, żeby zdobyć dwa Empowera. I podczas Battle Rage'a zdobądź dwa spajki. O, to bardzo fajne. I tutaj mamy Serpent Staff. Używa 4 many, żeby zdobyć 2 damage'a i nałożyć jeden trucizny za każde 4 damage'a zadane. O, to bardzo, ej, bardzo mi się podoba ten staff. I coś tam jeszcze było. Tor. O, tutaj jest Thorn Bloom. Przy uderzeniu zdobądź 1 spajka, 30% szans na zdobycie jednego Empowera. Empower zdobyty, zdobądź 7. Z jakiej to jest postaci? Okej. Z czego to się robi, to nie mam zielonego pojęcia. Ale pod to bym poszedł. Więc dzisiaj gramy sobie panią Ranger i ogólnie dziś powinien być Beholder, ale no nie mam siły, widzowie. Więc po prostu taki jakiś szybki odcineczek, mam nadzieję. Z czego się robi ten Thorn Bloom? Może z Walrus Tuska? Nie wiem. To akurat będzie fajne i bananik. No i super. Nie chcę chyba tego, jak to się nazywa, Boże. No dobra, nie wiem, zobaczymy, z czym się będzie łączyć ten. Jak to się nazywa, Boże. Boże, Boże. To bije więcej i to nie nakłada spajków. Git. Ale bije rzadziej, więc nie wiem, czy to mi wyszło na plus w sumie. Leather Armor już na starcie. Też to jest dość fajna rzecz. Mamy świnię, więc jest... Co się może łączyć w tego Thornbluma?
To jest legendarny przedmiot, więc wydaje mi się, czy tam godly, wydaje mi się, że to się nie łączy. Wolę raz taskiem. Na 99% to się tak nie łączy i to tak nie działa. Ale na pewno będziemy potrzebować dużo staminy, więc banany kupujemy pod Heroic Potiony. Tak. Więc mi się wydaje, że to z jakiegoś lepszego itemu się robi, ale czy jest jakiś item kwiatowy? Chyba nie. Pomyślmy. Z czym to się może połączyć? No marchewka nie, to by było bardzo głupie. No to by było bardzo głupie, jakby się z marchewką to łączyło. Marchewka nie jest mi chyba potrzebna, kurczę, ale w sumie mogłem wziąć jagódkę. Mi się przydała. Z bananem? Nie, no to też by było za proste. Wiecie, tak myślę. No jakiś nasion tu też nie ma, a może z tym? A nie, to by też było bez sensu ten acorn color, jakby to miał być. No to by był bezsens całkowity, więc nie wiem, nie wiem. Robimy Lucky Piggy. Roluję. I roluję. Czemu to się... Tak teraz zobaczyłem. Nie? Fajnie. Poczekajcie, to bije damage za każde spajki, czyli to też by się mogło przydać, ale to bym potrzebował. No nie, no nie przydałoby się jednak. Ale tarczę bym sobie zrobił. Ale to pomyślimy później. Jakie są itemy? Gościu ma turnipa, którego ja bym chciał. To też jest taka sprawa. Masz trzy bronie. Ale i tak mnie zabijesz, bo spajki mnie pokonały.
Zrobimy tak, to zrobimy tak. To chyba powinno być teraz... O, właśnie jest git. To mogę nawet zrobić tak. Za dwa? Nie będzie. Kolejny ten. A, to weźmy tak, zróbmy tak. Ja, ty musisz mieć szansę na kryta. Ananasem może. Nie no, chociaż. To by było bez sensu, nie? Oj. Kolego. Pyk. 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 Nie wiem, nie pytajcie. No nie będę miał tyle szczęścia, więc ten Empower się w ogóle nie odpali. Na pochodni to powinno być... No. Na razie to ja nie mam w ogóle toruniwa, żeby to z czymś połączyć, więc to też jest inna kwestia, która też mi się nie podoba. Tu przegramy, bo gościu ma pancerz. Boże, jak mi słabo zaczęło iść. Nie no, ale ja bym ogólnie chciał zobaczyć tą nową broń, nie? To też tak... Tak tylko mówię, nie? Gdzie jest Thorn Whip? On się nie trafił wcześniej, prawda? Prawda. A ja mam nadzieję. Jak jest w ogóle z moją staminą? Bo ja może nie powinienem przyspieszyć banana, tylko coś innego. No, raczej coś innego. Staminowo jest genialnie. Ej, no, bo ja mam w sumie zużycie staminy mniej niż jeden. Jest subklasa, nawet w sumie nie wiem co... Hunter! Czy to bym mógł dać tu?
Dobra, czekaj, to pójdzie tutaj. Ogólnie te banany też, to trzeba przebranżowić wszystko jakoś. Tu wróci to. Pójdzie tutaj, no, żeby to było. Aha. Chwila. Okej, teraz. Aha, nawet o. Jeszcze lepiej. Tu je, oho. To też możemy tak zrobić. A nie, to tak nie mogę, jak chcę to przyspieszyć. Ananasik przyspieszony, no. To przyspieszony banan, chociaż to się szybciej, ale banan niech będzie. Przyspieszymy tego. Tu też jakoś to zróbmy. Sprytnie. Aha. Okej. Chcę nic mówić, ale całkiem mądrze to wykombinowałem. Chętnie stamina sack też się przyda, ale ja potrzebuję... Nie trafi mi się to. Nie trafi mi się. Nie spróbuję tej nowej broni, no po prostu chamstwo. No zużycie staminy to ma 0,8, to ma 0,5. No więc zużycie staminy nie jest jakieś, to działa na to. Tak, jest 28 i 75% szans. O, Empower już zaczyna zdobywać, bardzo super. No, bardzo git. Acorn Collar. No super. Wydaje mi się, że to będzie lepsze niż to nawet. Mana. No nie no, mana nie potrzebuję. To na potki się przyda. Kupię to po prostu, żeby slotów nie blokować, ale jestem zawiedziony dropem w sklepach. Znaczy to jest prawdopodobne, że jestem ślepy, po prostu. I tej opcji bym nie wykluczał. Tak. No bym nawet powiedział, że jest bardzo prawdopodobna. Jeszcze mi to buffy chyba kradnie, czy nie? Nie, co to robiło? Jeden szczęść, żeby... Okej, dobra. Czy tu wygram? Chyba. Nie. Aha. To fajnie. No RNG trochę jakby inaczej siadło, to by było dobrze. Kolejne sloty. A może z tym? Dobra, na razie to ja chcę w ogóle znaleźć Thorn Whipa.
Już kolejny raz widzę Hungry Blade'a na promocji. I niczego innego. A same spajki chce iść. Znaczy wiecie, te spajki to zawsze coś, ale tu mogłem przyspieszyć funny packiem to. Ale chyba za dużo w moim rozrachunku nie zrobi, to nie? Czemu mi się szczęście nie robi? A bo ty masz PKZ, aha. Ostatnie życie. Aha. Robi się naprawdę niefajnie. Jest Storm Whip. Okej. O, jest Heroic. Z tym to się łączy? Dobra, to chwila. Od nowa trzeba tutaj <laughs> wszystko postawić. Wszystko robi out. Tutaj te rzeczy out. Robimy tak. To musi być jak najbardziej przyspieszone i w ogóle wszystko. Czyli tak, tak, tak. Nie wiem. O, jest to super. Podoba mi się to. Dajcie mi to. Dobra, jest to najbardziej przyspieszone jak może tylko być. Zwiększymy jeszcze temu szansę na Create'a. Muszę to kupić. Thornbloom, tak, to się z tego robi. Tutaj bym to dał. Super, świetnie, podoba mi się to, oddaj mi to. Już. Ej. Aha. Już myślałem, że się zbugował. Boże, abym był wściekły. Tutaj idziesz ty. Tutaj idziesz ty. Mhm. Trzeba przyspieszyć te ananasy jak się tylko da. To będzie mój największy damage. Chwila, chwila. To chyba chciałem tu dać jeszcze, nie? Już długo chciałem dać. No to będzie zawsze więcej staminy, nie? Okej, okej, jakoś to poustawiamy. Czy ty... Okej, temu możesz zwiększyć szczęście i tu, o, nawet tak.
Aha, tutaj to kupimy i będzie dobrze, taką mam nadzieję. Wziąłbym to, tak, dobra. Proszę, wygraj to, błagam cię. 57% szans na zdobycie jednego szczęścia. To już zaraz zdobędę szczęście, mam nadzieję. I Empower zacznie się robić, no właśnie. Oj nie, to przegrałem. No, to sobie zobaczyłem nowy item. Nowy rekord. Co to za rzeczy? A to pokazuje mi chyba mój build po prostu. 5 winów. Wow. Nie, widzowie, żałosny jest ten odcinek. Ja was przepraszam, ale ja się nie nadaję na dzisiaj. Zagramy sobie jeszcze raz z Rangerem następnym razem i dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.